Witam bardzo serdecznie, z tej strony Skuller, a w dzisiejszym odcinku właśnie postanowiłem, że właśnie udam się na jakieś wyprawy i przede wszystkim właśnie, bo skoro w sumie chyba jednak okazuje się, że chyba już Zenka ze mną już nie ma, no to chyba jednak właśnie postanowiłem, że właśnie zrobię mu też najwyżej właśnie taki pomnik specjalny, żeby jednak uczcić jego pamięć w ogóle, naprawdę, no bo to był jednak fajny zwierzę i chciałem właśnie, żeby miał fajnie, ale no niestety, no chyba już ze mną już nigdy nie będzie, więc chyba no już właśnie postanowiłem, że właśnie, więc właśnie robię już mniej więcej już ten pomnik, tylko właśnie jeszcze będę musiał to pracować jeszcze kilka szczegółów w głowę, nie? I no i tak dalej. No. I mam już generalnie już jakieś plany, bo w sumie już naprawdę zastanawiałem się bardzo długo w ogóle co z tym zrobić w ogóle, no bo coś tu ewidentnie brakuje i coś chciałbym na pewno jeszcze porozwijać jednak w tym. Tutaj chyba specjalnie dla wspierających i tak dalej, czy coś w tym stylu, no, nie, dla moich ziomków co najwyżej, w sensie wiecie, ci, którzy najwyżej właśnie są już ze mną już od jakiegoś już długiego czasu, więc no to najwyżej tak mogę też zapisać na tej tablicy specjalnie w mojej głowie, nie? <laughs> No myślę, że to byłoby dobre, więc dobra. Więc dobra. I po prostu dacie do leśnej willi, bo to chciałem przynajmniej chociaż to zrobić właśnie ze znajomymi, żeby jednak, no też, żeby jednak było jednak ciekawiej właśnie z kimś, a nie, że nie, no, tylko wiecie, z Gridshotem to robię najwyżej jak je rajdy, ale to nie o to tylko o to chodzi, bo jednak też czekaj, czekajcie, właśnie o tym już mówię. No, mam właśnie tej mapy, mam tą mapę, gdzie właśnie wskazuje mi do tej leśnej willi, nie? Może nie mam jakby w planie może jakby tej willi jeszcze eksplorować. Nie, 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 no jakby chodzi o to, żeby... Bo chcę jednak wiedzieć, jak daleko mam tą leśną willę z mojego domu, więc no najwyżej się tam udam jeszcze. A i generalnie wczoraj, no w sensie generalnie jak teraz to nagrywam, no to normalnie jeszcze to było już jeszcze przed Sylwestrem, no to właśnie przy okazji to właśnie zgarnąłem już kilka base rodów. Ale oczywiście to skitrałem specjalnie właśnie w tym Ender Chestie, że już miał tutaj normalnie zachowane. No i właśnie generalnie jak ktoś właśnie nie był na samym streamie, no to właśnie tutaj już trochę poogarniałem i zdobyłem jeszcze trochę tam obsydianu właśnie z tej lawa pulki, które już w sumie już nie ma.
Dobra, cyk. I sobie dobra. Więc myślę, że chyba to będzie chyba... Albo teraz może się zajmę, jestem już, żeby wybudować tutaj Zenka, bo w sumie no, żeby jednak uczcić jego pamięć, jakby ci, którzy jeszcze nie oglądali właśnie tych poprzednich odcinków, no to najwyżej w karcie, no najwyżej macie te wszystkie. No. I mam tutaj taki pomysł, żeby właśnie najwyżej piaskowce to właśnie chyba ogarnąć chyba z piramidy, chyba tak mi się wydaje, wiecie, z tych pustynnych świątyń co najwyżej, tak trochę poograbiać. Ale dobra, czy to właśnie było... A dobra, to ja już wiem. To ja już mniej więcej wiem. To chcę właśnie zrobić, właśnie ten... Wybudować Zenka specjalnie i... No i sobie jakby... No popczaić jakby miejsce, gdzie jakby może być ta leśna willa i to mnie właśnie na razie to już głównie interesuje. To bo może faktycznie w kolejnym odcinku to może faktycznie jak uda się jakoś tak co, dobrze się zorganizować, to może udałoby się właśnie ze znajomymi właśnie wtedy faktycznie może pograbić tą leśną willę. No nie wiem, no to wszystko się zobaczy. Znowu będę wyjątkowo rozgadany, ale no naprawdę. Naprawdę, tak długo nie było odcinka właśnie z tej serii, więc dlatego trzeba było naprawdę coś naprawdę porozmaicać, żeby jednak było już o wiele ciekawiej. Nie, potem wszystkie co to się odwalało się w tych poprzednich odcinkach, jakieś escape roomy, jakieś inne rzeczy, osły, nie osły, gargamele nawet, co, nie wiem w ogóle co się w ogóle, gdzie już, ja totalnie już się gubię czasami, o co w tym chodzi. Ale dobra, widzę już, tak, widzę już normalnie tą świątynię, co chyba już wtedy, co nawet już kiedy już jak pierwszy raz już byłem, no to już zdążę chyba jednak już trochę poograbiać. Także dobra, pozabywamy. Bo tak już to jest już dawno ograbiona, już chyba w którym odcinku to było? Chyba w czwartym już, o, no dokładnie, chyba już w czwartym właśnie już odcinku właśnie, właśnie wtedy już zajmowałem się właśnie z tymi piramidami w ogóle, no. No właśnie generalnie chyba polecam właśnie obejrzeć tą serię już od pierwszego odcinka, bo naprawdę, żeby do tego dojść, to naprawdę nie było dla mnie takie proste, naprawdę. Zgarnę jeszcze inne bloki właśnie tu teraz właśnie tu się znajdują właśnie, chociaż to może o... I inne takie rzeczy, no dobra, no to właśnie jak pozdobędę wystarczająco dużo, to już właśnie się widzimy.
No dobra, chyba już... Tak, chyba już mam chyba już wystarczająco dużo piaskowca i w ogóle, żeby jednak chyba już zrobić, już dokończyć no, zbudowanie specjalnie pomniki dla mojego Zenka, no bo to mnie na razie interesuje. A później mogę właśnie, no, znaleźć właśnie tą willę, ale nie będę na razie póki co ograbiał, bo jeszcze najwyżej zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To jeszcze to chyba już zrobię jednak już to, żeby jednak już mieć to za sobą. Hej, chyba właśnie za chwilę się udamy chyba w drodze do willi jednak. Bo tu też może być takie dużo rzeczy. Może tak może co najwyżej wyglądać, ale nie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Cyk. Dobra. Taki grzbiecik, o. O, cyk. No i dobra, no to... O! No i dobra, no i chyba tak będzie już mniej więcej wyglądało, nie? Ej, szczerze mówiąc, ej, nie jest tak źle w ogóle. No niby taki prosty projekt, ale jednak fajny, nie? Też tak mi się wydaje, no. O, no i nice. No i mamy to. No i powiedziałbym, że jest naprawdę fajnie, no. To świetnie by wyszło, ale dobra, no to teraz właśnie możemy się teraz już udać właśnie. I właśnie gdzieś w tamtą stronę będę musiał uciekać, to ewentualnie gdzieś tam. No dobra, gdzieś chyba, no muszę chyba daleko się chyba udać chyba jednak.
2,000 years later.
Ja się totalnie nie potrafię się odnajdywać w ogóle, no jakby to niby jestem blisko, ale nie jestem tak blisko, no. Ach, o Boże. Ja jeszcze będę musiał, o Boże. Na pewno tędy? Nie, no to już jest tak wielka tajga przecież. Chyba na pewno nie tędy powinien chyba udać się, chyba tak myślę. Ja już naprawdę, ja już nie wiem, czy ja powinien faktycznie pójść, a gdzie... Ty no. A nie no, to już jasno, to już tajga jest cały czas przecież. Gdzie jest w ogóle ten las? Bo nie chce mi się po tych górach łazić w ogóle, no. Ach. Teraz będę musiał aż tak daleko iść, no nie, no nie wiem, no, ja właśnie dalej nie wiem, czy w ogóle już jest jeszcze to tak daleko, czy nie. Aha, póki co znajduję same portale, no. I znowu same złote rzeczy, no nie, ja są mi chyba wcale Chociaż niby mogą mi się przydać, no jakby jeszcze jakieś tam złota najwyżej, ale nie no, tak to nic innego nie jest mi potrzebne.
2 hours later.
Jest, chyba już, ja już coraz bliżej w ogóle, ty, no. Ja nie mogę, tyle czasu, naprawdę. Patrzcie, ile czasu, no. Ponad 3000 kilometrów, no. 3000 kratek musiałem aż pokonać w ogóle, ty. Ty, no jest! Jak, no jak normalnie w zasięgu ręki normalnie, no ja... No, w sensie może nie mojej ręki, ale no. Ja nie mogę, dobra, to ja mam. No dobra, no to super, no to przynajmniej znalazłem chociaż to, normalnie. Ja nie mogę, tyle czasu normalnie spędziłem, ty. Ej, no to ja chyba już płynę z powrotem jakby no do mojego tego. Naprawdę, faktycznie tyle czasu musiałem <laughs> poświęcić. O matko. Ty w ogóle... Jezu! Nie! A! A ty, a nie! A! Jeszcze outpost w ogóle znalazłem. Aż 3000 kratek, to już w ogóle już niesamowite, ty. Nie, może najwyżej ten odcinek jakby może być dosyć krótki, ale no... Bo też już sam nie wiem, bo zresztą i tak już nagramy już mniej więcej już godzinę, naprawdę. A to jednak już sporo czasu i no jest takie sporo mnie chyba zajmie zmontując to wszystko, ale dobra. Także widzimy się już w domu.
3 hours later.
A czekaj, to jest inna wioska? Czekaj, bo chyba w tej wiosce chyba jeszcze nie byłem, ty. Tak mi się wydaje, ty. <gasps> O ty, oh my god, ty. Ty, pajak normalnie... No, paja, ty, no ja... Ojej, dobra, to jednak to jest... Trochę czasu jednak poświęciłem jednak, to faktycznie. Więc dobra, jeśli chyba ten odcinek to był chyba na tyle. Wiem, może być najwyżej krótki, ale naprawdę już godzinę czasu to jednak już sporo czasu, więc dlatego... Więc dlatego zakończymy. Mam nadzieję, że mnóstwo się taki odcinek spodobał. I co, no jakby widzimy się już niedługo. Ja będę musiał jeszcze trochę jednak... No, mam nadzieję, że się zobaczymy i... No i co? No... Może uda się faktycznie się jakoś zorganizować i wtedy się uda ma się razem poogarniać, także... No także do usłyszenia, na razie, cześć, siema.